Najpierw wieści o rozstaniu, a teraz to. .Maffashion i Danilczuk na widowni Tańca z Gwiazdami. Taniec z Gwiazdami obecny jest w Polsce już od dwóch dekad. Przez ten czas na parkiecie nie tylko narodziły się przyjaźnie na lata, ale niejednokrotnie także powstały związki. Tak było chociażby w przypadku .Maffashion i Michała Danilczuka. Oni sami nie potwierdzili wprawdzie łączącej ich relacji, mniej dyskretny za to okazał się Rafał Maserak. Teraz w sieci huczy od doniesień na temat rozstania celebryckiej pary, co zdążyła już skomentować Majka Jeżowska. Sami zainteresowani konsekwentnie milczą, choć na widowni Tańca z Gwiazdami do zdjęć pozowali oddzielnie. Michała Danilczuka i Julię Kuczyńską, lepiej znaną w sieci jako .Maffashion, połączył taniec z gwiazdami. Celebrytka wzięła udział w czternastej edycji uwielbianego show Polsatu i ostatecznie wraz ze swoim tanecznym partnerem zajęła trzecie miejsce. Para dogadywała się ze sobą doskonale, a widzowie szybko dostrzegli między nimi chemię. Od razu pojawiły się więc plotki, że tych dwoje łączy coś więcej niż przyjaźń. Zwłaszcza, że Michał zaczął się często pojawiać na instagramowych relacjach .Maffashion. Oni sami konsekwentnie jednak milczeli i w żaden sposób nie odnosili się do medialnych rewelacji. Michał Danilczuk i .Maffashion rozstali się? Głos zabrała Majka Jeżowska. Mniej dyskretny okazał się za to Rafał Maserak. W następnej edycji Tańca z Gwiazdami Danilczuk tańczył z Majką Jeżowską. W drugim odcinku wykonali zachwycające tango, a jurorzy wprost nie mogli się nachwalić. W pewnym momencie Maserak zaskoczył komentarzem. Spokojnie, bo tam na widowni jest i słucha jego dziewczyna, podsumował. Ostatnio w sieci huczy od plotek dotyczących tego, że relacja .Maffashion i Danilczuka należy już do historii. W rozmowie z Pomponikiem skomentowała to Majka Jeżowska. Podobno się rozstali, przyp. Out, ale więcej będę wiedziała, jak się spotkam z Julką. Idziemy na spektakl ze swoimi dzieciakami, więc pogadamy sobie, powiedziała. Influencerka i tancerz nadal nie komentują swoich prywatnych spraw. W niedzielny wieczór pojawili się na widowni finałowego odcinka Tańca z Gwiazdami. Do zdjęć fotoreporterów pozowali jednak oddzielnie. Myślicie, że faktycznie jest coś na rzeczy?